Dopiero co się zaczął, a już dobiega końca. Wielki Post wchodzi w swój najważniejszy etap. Dziś zapraszamy Was do tego, by przeżyć te najbliższe dni wyjątkowo. Wyjątkowo, to znaczy muzycznie. Ale najpierw zobaczmy, jak minął tydzień. Michał Koźlik, dzień dobry. A oto co dziś w programie. Złotówkowe pomaganie. Gość z Watykanu. Zaproszenie dla odważnych. Pytania o miłość. Pieniądze na szczytne cele można zbierać w zwykły i niezwykły sposób. Ten drugi wybrała Caritas, by pomagać potrzebującym dzieciom. Zamiast wrzucać złotówki do puszek, można je przecież ułożyć jedna obok drugiej i przy okazji pobić rekord Guinnessa. W ubiegłą sobotę w kilkunastu diecezjach w Polsce, również w naszej, odbyła się inauguracja akcji Kilometry Caritas. Bicie rekordu dopiero pod koniec maja, ale już teraz na torze kartingowym w Warszawie można było poczuć przedsmak tych emocji i połączyć jałmużnę wielkopostną z szybką jazdą i sporymi emocjami.
Dzisiaj inauguracja, inauguracja bicia rekordu Guinnessa przez naszą diecezję. Chcemy pobić Austriaków. Oni w dwa tysiące jedenastym roku zebrali siedemdziesiąt pięć kilometrów dwieście czterdzieści metry jedno eurocentówek, takim ułożonym jedno za, jedną za drugą, a my chcemy pobić ten rekord złotówkami. W tej wspaniałej inauguracji wspomagali nas panowie Rafał Marton i pan Marek Dąbrowski.
Dzisiaj e, za czterdzieści cztery złote można było się przejechać ze mną e, i z Rafałem Martonem tutaj na torze F jeden. E, bardzo fajnym e, gokardem. Nawet miałem zaszczyt jechać z ojcem dyrektorem Caritasu diecezji warszawsko-praskiej.
Niesłychana sprawa. Pierwszy raz jechałem na takim torze kartingowym i jeszcze w towarzystwie, no, fantastyczna sprawa pana Marka Dąbrowskiego. Niesłychana sprawa. O, przeciążenia, e, siły od środkowe do środkowej. Fantastyczna jazda pana Marka.
Ja wierzę w to, głęboko w to wierzę. Możecie mniej wierzyć niż ja, że uda się pokonać siedemdziesiąt pięć kilometrów, dwieście czterdzieści metrów dobra. Bo tak naprawdę te czterdzieści cztery złotówki ułożone na jeden metr to jest czterdzieści cztery złote dobra, które każdy z Państwa, i, i ja, i Ty, i e, nasi przyjaciele są w stanie e, tak naprawdę wyłożyć po to, żeby zrobić coś dobrego. Ja bardzo mocno wierzę w to, że nam się uda, więc jeżeli e, ktokolwiek z Was ma jakiś pomysł, jak może te złotówki przeznaczyć, e, to gorąco Was zachęcam. Do dwudziestego dziewiątego maja mamy tylko czas.
Kryzys, który przeżywamy, nie jest kryzysem ekonomicznym czy politycznym, ale kryzysem Boga. To słowa kardynała Roberta Saraha, prefekta Kongregacji do Spraw Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów. Współpracownik i przyjaciel arcybiskupa Henryka Hosera przyjechał do Polski, by zaprezentować swoją najnowszą książkę Bóg albo nic. Rozmowa o wierze. Mimo trudności nie można tracić wiary w to, że wszystko ma sens. Celem książki jest postawienie Boga na nowo w centrum naszego życia, mówił hierarcha podczas prezentacji w siedzibie Konferencji Episkopatu Polski.
Mamy ogromną radość i wyjątkową okazję, że ksiądz kardynał zechciał przyjechać na promocję swojej książki do Warszawy. To jest dwunaste tłumaczenie już na różne języki i w związku z tym jego książka będzie, jak słyszeliśmy dzisiaj, swego rodzaju katechizmem współczesnym, bo rzeczywiście jest to przewodnik po najważniejszych problemach współczesności. Ksiądz kardynał jest nie tylko surowym krytykiem świata, w którym żyjemy, zwłaszcza tego dekadenckiego świata zachodniego, ale również jest krytykiem niektórych prałatów Kościoła wysoko postawionych, którzy też jakby zapomnieli o swojej misji, by głosić bez żadnych uchybień, bez żadnych zmian to, co Kościół zawsze głosił i to, co Kościół w swoim magisterium daje do wierzenia.
Chcesz współtworzyć wyjątkowe wydarzenie, przeżyć niesamowity czas i ofiarować swój talent w wielkiej sprawie? Zostań wolontariuszem Światowych Dni Młodzieży. W Warszawie potrzeba ich aż tysiąc. Trwa rekrutacja do wolontariatu miejskiego, a jest on inicjatywą miasta, Centrum Jana Pawła drugiego, Archidiecezji Warszawskiej i Diecezji Warszawsko-Praskiej. W minionym tygodniu partnerzy tego projektu spotkali się w Diecezjalnym Centrum Światowych Dni Młodzieży przy Floriańskiej.
Bardzo cieszy nas to, że zgłaszają się do projektu nie tylko osoby takie bardzo, bardzo młode, między osiemnastym a dwudziestym piątym rokiem życia, ale również trzydziestolatkowie, czterdziestolatkowie, są również seniorzy, osoby, które dotykały świętości Jana Pawła drugiego na jakimś etapie swojego życia, albo wcześniej uczestniczyły jako bardzo młoda młodzież w innych krajach w Światowych Dniach Młodzieży. Teraz tutaj w trakcie Dni w Diecezjach po prostu chcą być z nami.
Zdecydowałam się być wolontariuszem, dlatego że na początku w zasadzie to była ciekawość. Ja chciałam zobaczyć, kogo poznam, o co będzie chodziło w tym całym projekcie. Jak już poznałam młodych ludzi, to po prostu te znajomości, te przyjaźnie, one sprawiły, że tutaj zostałam. No i muszę przyznać, że dowiedziałam się na przestrzeni tych dwóch lat, kiedy już działam, o sobie takich rzeczy, których się nie spodziewałam. Znaczy, od, znaczy odkryłam talenty, o które siebie nie posądzałam. I też teraz staram się te talenty po prostu rozwijać, jakoś pielęgnować. Warto zostać wolontariuszem, dlatego że daje to wiele możliwości, między innymi poznanie nowych osób, przyjaźni, które zostaną także po Światowych Dniach Młodzieży.
Daje to też możliwość takiego rozwoju, dlatego że każdy wolontariusz, który się zgłosi, będzie przechodził szkolenia, które przecież będą mogły się przydać także w przyszłej pracy zawodowej. Będzie można je wpisać do C V, na pewno będzie to też bogate doświadczenie.
Jak najbardziej można się jeszcze zgłaszać. Rekrutacja trwa do siedemnastego kwietnia.
Trzeba wypełnić formularz rekrutacyjny na stronie w w w kropka s d m dwa tysiące szesnaście kropka warszawa kropka p l. Tam też znajdują się wszystkie informacje na temat projektu. Można poczytać sobie o różnych obszarach, w które zaangażowani mogą być wolontariusze i które w trakcie wypełniania formularza będziemy musieli wybrać. Potem klikamy wypełnij formularz, wypełniamy troszeczkę swoich danych, odpowiadamy na kilka naszych pytań i wysyłamy zgłoszenie. Później czekamy na, na naszą odpowiedź, na nasze zaproszenie na rozmowę rekrutacyjną, podczas której zarówno my poznajemy kandydata na wolontariusza, jak i on ma, czy ona mają szansę zadać nam wszystkie możliwe pytania, żeby wiedzieć jak najwięcej o projekcie. No i potem już podejmowana jest decyzja o współpracy. Zapraszamy wszystkich, od pełnoletnich uczniów, poprzez studentów, osoby pracujące, jak i osoby starsze, które być może też zaangażują się do wsparcia.
Kim jesteśmy i dokąd zmierzamy? Te pytania ludzie zadają sobie od wieków. Zadają sobie je również uczestnicy cyklu spotkań pod hasłem Budować dom na skale, organizowanych przez Towarzystwo Uniwersyteckie Fides et Ratio. Co pewien czas w Akademiku Praskim można wysłuchać interesującego wykładu na temat człowieka i jego powołania. Za nami już między innymi prelekcje arcybiskupa Henryka Hosera i ojca Jacka Salija, a w minionym tygodniu także księdza Marka Dziewieckiego. Znany duszpasterz i psycholog zajął się bardzo bliskim sobie tematem relacji międzyludzkich.
Bardzo serdecznie dziękuję pani profesor Marii Ryś za wprowadzenie w tę tematykę dzisiejszą. Pozdrawiam wszystkich tutaj obecnych, panów, czyli zwyczajny sposób bycia człowiekiem, jak ja to mam zwyczaj określać, i panie, czyli genialny sposób bycia człowiekiem. Pozdrawiam też telewidzów telewizji Salve i cieszę się tym naszym spotkaniem. Tematyka, y, moja relacja z samym sobą, z drugim człowiekiem i z Bogiem. Patrząc od strony y, psychologii rozwojowej, to najpierw noworodek, jeszcze wcześniej dziecko w łonie mamy, najpierw się kontaktuje właśnie z mamą przez pępowinę, to bezpośrednio fizycznie, potem po porodzie się zżywa z rodzicami, potem też odkrywa obecność przedmiotów, a gdzieś tak koło roku, może półtora roku, odkrywa też, że ono samo też istnieje. Natomiast z punktu widzenia psychologii wychowawczej, kierownictwa duchowego, to kryterium naszego odnoszenia się i do siebie, i do bliźnich, i do Boga jest to, w jaki sposób Bóg się do nas odnosi. Otóż Bóg nam wyjaśnia, że jesteśmy Jego ukochanymi dziećmi. Jak się okaże w historii zbawienia, tak bardzo ukochanymi, że przyjdzie do nas osobiście w ludzkiej naturze, chociaż wie, że Go zabijemy.
A więc do tego stopnia nas kocha, że nasz los jest dla Niego ważniejszy niż Jego własny los. Więc jesteśmy ukochanymi dziećmi Bożymi i którzy od Boga mają się uczyć, jak się odnosić do samego siebie i do bliźnich. Bóg się odnosi do nas z miłością, no to wiemy od, od dzieciństwa, o tym słyszymy, ale zwykle nie wiemy, czy nie uświadamiamy sobie dokładnie, o jaką miłość chodzi. No to popatrzmy. Otóż po pierwsze, Bóg ciebie i mnie kocha w sposób bezwarunkowy, bez żadnej naszej zasługi. I żebyśmy już nie mieli wątpliwości, że jest blisko nas, zwłaszcza jak te czasy stają się coraz bardziej szalone <clears throat> i antyboże, i antyludzkie, no to Bóg chce tym bardziej nas zapewnić, że jest nas, przy nas blisko. I, i dlatego przyszedł na tę ziemię w ludzkiej naturze, bo kocha nas z bliska. A dlaczego z bliska? No bo Bóg wszystko wie, wie, więc i to, że im bliżej jest nas ten, kto kocha, tym bardziej się czujemy umocnieni.
Skoro o Wielkim Tygodniu mowa, to grzechem zaniedbania byłoby nie powiedzieć o wspaniałej oprawie muzycznej, jaka będzie mu towarzyszyć w Katedrze Warszawsko-Praskiej. Począwszy od Niedzieli Palmowej aż do Wigilii Paschalnej, Będę, będzie można zobaczyć i, co najważniejsze, usłyszeć chór Katedry Warszawsko-Praskiej Musica Sacra. Z nami w studiu jego dyrygent, wykładowca Uniwersytetu Muzycznego Fryderyka Chopina, profesor Paweł Łukaszewski. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Musica Sacra, święta muzyka, towarzyszy nam w historii Kościoła od początku, choć jeśli chodzi o społeczny odbiór tej muzyki, to pewnie różnie to w historii bywało. Teraz chyba znów rośnie zainteresowanie taką formą modlitwy. Zgadza się pan z tym?
No, robimy wszystko, żeby to zainteresowanie rosło. Ta działalność, którą prowadzimy z chórem i którą prowadzę osobiście już od ponad dwudziestu lat, myślę, że przynosi owoce, że jest to taka praca może powolna, krok po kroczku, ale jednak odczuwamy zainteresowanie naszą działalnością i, i przez to również muzyką sakralną, co daje nam jakąś szansę na, na spełnianie się właśnie w, w tym, w tym zakresie.
Chór Musica Sacra można usłyszeć często podczas uroczystości kościelnej w naszej katedrze. Proszę powiedzieć, jak chór powstał i kilka słów o jego początkach.
No to już prawie piętnaście lat, odkąd postanowiłem powołać chór kameralny do życia. Przez pierwsze dwa lata był to chór, warszawski chór kameralny, a potem zostaliśmy zaproszeni do, do tego, aby zostać chórem Katedry Warszawsko-Praskiej. I co, co było bardzo nobilitujące dla nas i zobowiązujące. Przez już kilkanaście lat tej naszej działalności w katedrze myślę, że bardzo rozwinęliśmy się jako zespół i, i organizacyjnie, i repertuarowo, artystycznie również. A zaczynaliśmy od malutkiej skrzyneczki z nutami. Teraz mamy kilka pomieszczeń, mamy pomieszczenia biurowe, instrumenty, pulpity, ogromną bibliotekę. Nagraliśmy ponad dziesięć płyt kompaktowych, otrzymały one różne nagrody. No i byliśmy za granicą też wielokrotnie.
Ile osób liczy chór w tym momencie?
Jest to chór, który działa w dwóch niejako niezależnych zespołach. Chór podstawowy to chór mieszany, to jest ponad trzydzieści dwie osoby, ale również chór żeński, z którym coraz więcej koncertuję i to jest dwadzieścia pięć pań.
Jest pan dyrygentem chóru, jest pan również kompozytorem. Pana utwory są prezentowane podczas licznych festiwali, na przykład na Festiwalu Muzyki Sakralnej Gaude Mater w Częstochowie, ale także za granicą. Gdyby pan mógł tak powiedzieć kilka słów więcej na temat swojej twórczości autorskiej.
Nieskromnie rzecz ujmując, to, to dosyć szeroki temat, gdyż tą twórczością sakralną zajmuję się od początku studiów nawet, a więc już dwadzieścia pięć lat. I stało się to komponowanie muzyki sakralnej czy muzyki religijnej takim sposobem na, na życie.
To od początku właśnie tego typu muzyka była w pana zainteresowaniach?
Zawsze była w zainteresowaniach. Oczywiście pisałem również i inne utwory, i muzykę kameralną, i orkiestrową, solową. To, co każdy no, szanujący się kompozytor powinien umieć robić. I, i rzeczywiście odnosiłem różnego rodzaju sukcesy i w kraju, i za granicą. Skomponowałem cztery symfonie wokalno-instrumentalne, pięć mszy, rekwiem, utwór wielkopostny Via Crucis, no i, i tak dalej. I, i wiele utworów chóralnych na chór a cappella, niektóre z nich również dla, dla mojego zespołu.
Do studia przyniósł pan dziś ze sobą płytę. Może pokażmy naszym, naszym widzom. Ja pokażę do kamery. To jest płyta z pańskimi utworami.
To jest płyta z symfonią o opatrzności, którą pisałem przez dziesięć lat, a została ona zarejestrowana przez Telewizję Polską kilka lat temu w Kościele Świętego Wojciecha w Białymstoku. No i tak miło się stało, że ta płyta otrzymała nominację do Nagrody Fryderyk w tym roku.
No właśnie, jest jeszcze druga płyta, która również jest godna na pewno pokazania. Tu akurat
To już chór Katedry Warszawsko-Praskiej Musica Sacra, w tym
ważna płyta, bo również nominowana, prawda?
również nominowana w kategorii muzyka chóralna i oratoryjna. To nasza pierwsza płyta D V D po, po ośmiu czy dziewięciu płytach C D, zawierająca właśnie muzykę sakralną, polską i, i nie tylko, i angielską między innymi, która Zawsze jest dla mnie pewnym wzorem do naśladowania.
Powiedzmy więcej o właśnie o Fryderykach. To już kolejna nominacja. Można powiedzieć, że y, chyba zdążyliście się już przyzwyczaić do tych <laughs> nagród. Trzy, jeśli dobrze pamiętam.
No tak, otrzymaliśmy Fryderyka za cztery płyty, a nominacje otrzymały chyba wszystkie, które nagraliśmy. Średnio jedną co roku, tak, tak nam się zdarza te płyty wypuszczać. One są i dostępne w internecie, i w sprzedaży, w, w, w sklepach. No i dla mnie to jest bardzo ważne, żeby ta nasza działalność była utrwalana w, w postaci właśnie nośników. Uważam, że to dzięki nim możemy no, w jakiś sposób troszkę przedłużyć tą naszą działalność i dać szansę innym w przyszłości na, na posłuchanie tego, czym się zajmujemy.
Który utwór poleciłby pan szczególnie naszym widzom i który moglibyśmy teraz zaprezentować?
Może mógłbym zaproponować utwór mojego brata Marcina Łukaszewskiego Ave Verum, napisany specjalnie właśnie dla nas z myślą o koncercie, który się odbył dwa lata temu. Otrzymaliśmy wtedy nagrodę Marszałka Województwa Mazowieckiego.
Posłuchajmy fragmentu. Można by słuchać w nieskończoność, niestety czas antenowy mamy ograniczony, ale okazja do słuchania utworów chóru jest również w internecie, prawda?
Tak, zapraszam na nasz kanał na YouTubie. Mamy również profile na Facebooku, na Twitterze i kilka stron internetowych poświęconych naszej działalności i działalności chóru i również wydawnictwa płytowego Musica Sacra. A przy okazji wspomnę też o konkursie kompozytorskim, międzynarodowym konkursie, który organizuję też już dwadzieścia lat we współpracy z archidiecezją w Kolonii.
Słuchanie płyty czy słuchanie utworów w internecie to jednak nie to samo, co występ na żywo. Okazją do posłuchania chóru na żywo będzie już Wielki Tydzień zbliżający się, rozpoczynający się właściwie, począwszy od Niedzieli Palmowej aż do Wigilii Paschalnej będziecie śpiewać w Katedrze Warszawsko-Praskiej. Kiedy dokładnie i jaki repertuar?
Zapraszamy w Niedzielę Palmową na dwunastą trzydzieści, w Wielki Czwartek na mszę Krzyżma o dziesiątej rano, następnie na Wigilię Paschalną w Wielką Sobotę o dwudziestej. Będziemy jeszcze śpiewali dwukrotnie dziesiątego kwietnia na mszy o dwunastej trzydzieści i wieczorem o dziewiętnastej na specjalnym koncercie. Zacznę od tego ostatniego koncertu, ponieważ będziemy śpiewali Stabat Mater Pergolesiego z Towarzyszeniem Orkiestry.
A podczas liturgii w katedrze wykonamy kilka utworów chorałowych, chorał gregoriański, ale także muzykę polskich i obcych kompozytorów, między innymi Karla Jenkinsa, Jamesa Macmillana, Johna Tavenera, ale także Francisa Poulenca, wspaniałego kompozytora francuskiego, Leo Delibes, mszę Malcolma Archera. To między innymi. Wszystkie te, te utwory są w języku łacińskim oczywiście.
Zapowiada się więc uczta dla ucha, uczta dla ducha. E, okazji do posłuchania będzie, e, tak jak słyszeliśmy, kilka. Zapraszamy serdecznie. Niedziela Palmowa, Wielki Czwartek, Wielka Sobota wieczór, Wigilia Paschalna, a także w okresie wielkanocnym dziesiątego kwietnia, tydzień po niedzieli Bożego Miłosierdzia. Będzie można posłuchać muzyki sakralnej w wykonaniu chóru Katedry Warszawsko-Praskiej Musica Sacra. Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Naszym gościem był profesor Paweł Łukaszewski, kompozytor, dyrygent chóru Musica Sacra. Był moim i państwa gościem. Dziękuję bardzo. W programie Minął Tydzień to już wszystko. Ja zapraszam na kolejne programy i oczywiście do tego, żeby subskrybować nasz kanał na YouTubie Salve T V. Do zobaczenia.